Kochani, witam Was serdecznie na kanale Czytania dla Duszy. Zrobimy sobie dzisiaj przekaz na temat, co Wasza wersja z przyszłości, czyli co Wy z przyszłości, na przykład kilka lat w przód, czy wersja za rok w przód, ma Wam do przekazania na ten moment, na tą chwilę. Zanim zacznę czytanie, to parę ogłoszeń, <laughs> parę informacji przed filmikiem. Dzisiaj, no może jeszcze nie dzisiaj, jutro jest ostatni dzień, żeby się zapisać na tą czwartkową medytację, więc jeżeli gdzieś tam zwlekacie, jeżeli gdzieś tam myślicie o tej medytacji, medytacja Theta z doładowaniami typowo na duchowość o godzinie 18. To jest medytacja na Zoomie, jest grupowa, koszt 50 zł, to jeszcze dzisiaj, najpóźniej jutro. Można się jeszcze na tą medytację zapisać. Co dalej? Mam jeszcze wolne miejsca na szkolenie, na drugą część szkolenia dotyczące pieniędzy. Tam będzie troszeczkę mniej osób, ponieważ ja chcę bardzo indywidualnie jakby podejść do każdej osoby. I co daje ten kurs, druga część, tak? Ktoś, kto nie słyszał, tak? Jak wejść energetycznie w miejsce, gdzie zaczynamy więcej zarabiać, tak powyżej 10 tysięcy złotych, tak? Koszt 300 zł, to są już filmiki nagrane, aczkolwiek będą live'y ze mną. I jest jeszcze dostęp, możecie sobie wykupić jeszcze dostęp do tego pierwszego szkolenia. To tutaj jak najbardziej w każdym momencie można dostęp do tych live'ów, jak zacząć w ogóle pracować z energią pieniądza. Więc jak najbardziej na to szkolenie można się w każdym momencie zapisać. Co dalej? Za niedługo mam urlop, czyli za niecałe 2 tygodnie koniec pracy. Więc jeżeli myślicie o jakimś czytaniu, o sesji Theta Healing, kursie Kundalini Reiki, to zapraszam teraz. Mam jeszcze jakieś wolne terminy na czerwiec, potem na początek lipca, to nawet nie wiem, czy coś jeszcze mam, być może jakiś jeden wolny termin, a od 5 lipca już mnie po prostu nie ma, więc jeżeli ktoś się zastanawia nad czytaniem, to zapraszam teraz się jakby zapisywać. Ok, to tyle, jeżeli chodzi o ogłoszenia, informacje. Zaczynamy czytanie, czyli co wasza wersja kilka lat, czy na przykład rok w przód chce Wam przekazać, czyli wersja z przyszłości. Wybierzcie sobie, tu jest jedyneczka, tą kartę, która Was przyciąga. Jedyneczka, jeżeli dwie Was na przykład przyciągają, to jak najbardziej sobie weźcie dwie. Dwie.
3. No dobra, odkładam 3, odkładam 2 i jedyneczka. Kochankowie. To nie są tarotowe kochankowie, tarotowi kochankowie, bo tarotowi kochankowie nie zawsze mają taki fajny wydźwięk. A to jest po prostu karta miłości, kochani. Czyli co jakby przed Wami, co Wasza wersja z przyszłości chce Wam powiedzieć, kochani, że przed Wami jest miłość. Co to dla Was oznacza? Jeżeli jesteście sami, to Wasza wersja z przyszłości chce Wam powiedzieć, że czeka Was prawdziwa miłość, bo to jest coś naprawdę takie wow, coś wielkiego. To nie jest coś romansowego, coś na chwilę, tylko być może to już jest ta relacja, która jest Wam przeznaczona. Jeżeli jesteście w relacji i na przykład ona nie jest udana, to macie przekaz, że być może nowa miłość Was czeka, no albo ta relacja się naprawi i to będzie ta miłość, tak? Jeżeli jesteście w dobrej relacji, to tutaj być może macie przekaz, że coś się pogłębi, coś się jeszcze bardziej tutaj polepszy dla Waszej relacji. Być może przyjdą jeszcze jakieś inne relacje, niekoniecznie miłosne, ale to jest typowo karta jakby tutaj miłosna. I drugi przekaz, jaki macie, jest dużą podpowiedzią do tego, tak? Do tej pierwszej części. Ta karta mówi o tym, żeby się odważyć. Tutaj macie drugą kartę. Żeby się odważyć. Co to dla Was oznacza? Zwłaszcza dla osób, które były zranione. Jeżeli Wy się nie otworzycie, jeżeli będziecie żyli w strachu, to ta miłość będzie gdzieś tam odciągana. Czyli jeżeli macie jakieś blokady na miłość, to teraz jest czas na zrobienie porządków z tym. Na wyjście ze strachu, uleczenie przeszłości, bo to też jest ważne, żeby uleczyć przeszłość. I nawet jak jesteście w związku i coś tam nie gra, to jest to. Tutaj macie odpowiedź, czyli Wy coś musicie w sobie zauważyć, co powoduje, że jest na przykład jakiś dystans. Że na przykład nie umiecie się zbliżyć do drugiej osoby, zbudować tej relacji. Że boicie się zranienia na przykład. Jeżeli boicie się czegoś w relacji, to to będzie się realizowało niestety. Jakby nie będę to przepisywała do czegoś innego na razie tej karty, bo jakby te karty pięknie nam tutaj współgrają. Czyli wy ogólnie macie się otworzyć na miłość, bo miłość jest przed wami, tylko wy coś musicie tutaj jakby ze sobą zrobić porządek, przygotować się do tego. Jeżeli nie wiecie jak, w jaki sposób, to zapraszam do siebie na sesję Theta Healing, która pięknie może Wam to tutaj pouzdrawiać i otworzyć Was na miłość. No zobaczymy co dalej, co Wasza wersja z przyszłości chce Wam przekazać na ten moment, na tą chwilę. Już. O, ale piękne macie kartę.
Magia jest w powietrzu. To jest jakby tytuł tej karty. A co tutaj macie niżej? Wiecie co? Bądź uważny na sygnały synchroniczności i wszelkie wiadomości prowadzące Cię ku nowej ścieżce. Zobaczcie, otwierają się nowe drzwi dla Was. Mogą być te drzwi właśnie dotyczące miłości. To jest ta karta, powiązanie tutaj, tak? Ale dla niektórych to może być nawet zmiana miejsca zamieszkania i tam na przykład poznacie kogoś dla siebie. To może być cokolwiek nowego, otwierającego się dla Was. I Wy macie jakby odważyć się i tam wejść. Coś zostawić za sobą. Więc ta karta zarówno będzie współgrała tutaj z tą miłością, jak i z tymi drzwiami, bo te drzwi niekoniecznie muszą dotyczyć tylko miłości, mogą też innych rzeczy. Więc jakby ja bym powiedziała, że Wy chyba nie do końca pewne rzeczy się tutaj spodziewacie. Być może niektóre rzeczy czujecie, ale tu dla niektórych naprawdę piękne rzeczy mogą się zadziać. Pod warunkiem, że faktycznie Wy się odważycie, bo to jest ważne, żeby się odważyć, zrobić krok w przód, działać inaczej, wyjść za utarte schematy, za utarte ścieżki i wyjść z tego strachu, że czegoś się boję. Wiadomość dla Was od Waszej wersji z przyszłości. To będzie krótki, kochani, przekaz, bo taki planowałam. Wiecie co? Ja sobie tutaj drugą kartę, Wy macie teraz jakby zająć się sobą. Drugą kartę do tego. Coś macie przepalić. I teraz tak. Dwie rzeczy. W ogóle to są dziesiątki dwie, zobaczcie. To są dwie dziesiątki tutaj. Nie wiem, czy widzicie. 10, 10. To jest zamknięcie jakiegoś cyklu karmicznego. Wyjście z jakiejś karmy, zobowiązań karmicznych i obrót koła, tak? Czyli to nie musi się już dzisiaj stać, ale wy wchodzicie w jakiś proces zamykania czegoś, wychodzenia poza coś. Zwłaszcza 27. Już Wam zaraz potłumaczę tę kartę, ale najpierw zajmiemy się tu liczbami. 27. Być może mi słuchają jakieś wibracje 27 albo z dnia urodzenia 27. Co te 27 oznacza? To oznacza, że mogliście sobie wziąć z poprzednich wcieleń jakieś przysięgi. I przez to Wam coś tutaj nie wychodzi i tego trzeba się jakby pozbyć, tych przysięg. Ale mnie się to też z karmą tutaj pokojarzyło, tak? Czyli to będzie się rozpuszczało w tym najbliższym czasie. I co ta pierwsza karta Wam mówi? Teraz macie troszeczkę spowolnić i zająć się faktycznie sobą. Być może wejść w jakieś praktyki oddechowe również i zacząć żyć pełną piersią, kochani.
Mi się tutaj Wima Hofa skojarzył ten oddech, żeby zacząć praktykować. I zobaczcie, druga karta mówi o tym, że być może wy nie panujecie do końca nad emocjami, że was coś irytuje, frustruje i nad tym trzeba, kochani, popracować, tylko znaleźć przyczynę, bo to gdzieś siedzi w was. Albo musicie przepalić jakieś emocje, jakieś blokady w sobie, które macie, na przykład strach przed otworzeniem się, strach przed zranieniem i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Bo to może być jedno i drugie. Dobrze, zobaczymy jeszcze ostatnie radę, przesłanie, podpowiedź dla Was od waszej wersji z przyszłości, od Was samych. Coś tu samo chciało mi wyjść. Bądź cierpliwy. To zaraz Wam pokażę. Zobaczcie, tam jest, do tych drzwi jest trochę jeszcze ścieżka. Trzeba dojść. Jest jakaś ścieżka jeszcze do tego, tak? Te drzwi nie są przy Was, bo to jest karta cierpliwości, że tak jakby wszystko wkrótce się miało wyjaśnić, to nie musi być wkrótce, w ciągu tygodni, tak? To może być w ciągu miesięcy, w ciągu roku, w ciągu 2 lat. Nie mówię o takim odległym czasie jak 10 lat. To nie to, kochani, tak? Ale może to się w ciągu kilku lat rozwinąć, tak? Bądź cierpliwy, a to przyjdzie, ale wiecie co, o co tu u Was chodzi? Że Wy jesteście w procesie i na pewne rzeczy nie jesteście gotowi, bo musicie się sami ze sobą zmierzyć, ze swoimi emocjami, ze swoimi blokadami i dopiero pewne rzeczy u Was się zrealizują. Już Wam to czytam, tą kartę jako podpowiedź. Możecie się bać czegoś, tak? No właśnie o tym mówiłam, że tu są jakieś obawy, jakieś strachy, tak? Jakieś lęki. To jest wasze ego i możecie mieć czasami coś takiego, że pojawia się coś nowe, a tutaj idą nowe rzeczy, tak? I nagle macie taką blokadę lękową. Trzeba to rozpuszczać, kochani. Tutaj nowe doświadczenia będą przychodziły dla Was. One będą dobre, ale możecie mieć blokady ku temu. Możecie mieć lęki, obawy, strach. Spokój. Kochani, spokój, bo to jest dobre dla Was. Ok, to tyle, jeżeli chodzi o jedyneczki. Dwójeczki. Piórka, kochani, piórka. Wy dostajecie aktualnie bardzo dużo przekazów, różnych przekazów. I słuchajcie tego, ponieważ w tych przekazach są ważne informacje dla Was, ważne wiadomości. A jakie są te wiadomości? To może być w czasie snu, na przykład usłyszana piosenka, ktoś Wam coś podpowie, tak? Czy gdzieś coś zauważycie, ale wiadomości dotyczą tej karty. A ta karta oznacza, żeby wchodzić w nieznane lądy, czyli poszerzać swoje horyzonty, żeby iść innymi ścieżkami, żeby doświadczać nowych rzeczy, otwierać się na nowe. Stare schematy działania, stare sposoby działania, stare ścieżki już Wam nie służą. One były, Było wasze, jakby było częścią waszej drogi, tak? Ale to już nie jest dla was. To już przebrzmiało i teraz wchodzimy w nowe. Czyli to są te przekazy. I dla każdego to będzie inna ścieżka, czy to dotycząca pracy, czy jakiejś misji życiowej, czy sposobu bycia, czy relacji, ale wy jakby dostajecie te przekazy, w którym rejonie życia to ma się tutaj zmienić. Czyli na starych uwarunkowaniach nic nowego nie stworzycie, a jesteście nawoływani, żeby faktycznie odkrywać nowe lądy tutaj, poszukiwać, być może też bardziej poznać siebie. No zobaczymy, co wasza wersja z przyszłości chce Wam przekazać na ten moment, na daną chwilę. Już Wam pokazuję. Taka karta i już czytam. Wiecie co, ja sobie to muszę doczytać, bo po samym opisie tutaj jest troszeczkę mało. Zobaczcie, tutaj na pewno chodzi o to, żebyście dostrzegli swoją wyjątkowość. Patrzcie, ten koliber tutaj patrzy się w lustra i tam w tym lustrze ma koronę. Czyli na pewno zwróćcie uwagę, jak wy siebie postrzegacie, czy jaki macie self-concept, czy siebie doceniacie, czy patrzycie na siebie z troską, z miłością. I to samo dotyczy innych ludzi, żebyście dostrzegli w innych też dobre rzeczy, a nie skupiali się na przykład na wadach. Ale ja sobie popatrzę jeszcze tutaj, 88, ciekawe, co? Pierwszy raz mam tą kartę. Już Wam zaraz mówię. Właśnie o to chodzi, że tutaj możecie, coś dla Was też może być lustrem. I karta nawiązuje do tego, żeby się przyjrzeć sobie, czyli dokonać takiej autorefleksji i popatrzeć, gdzie Wasze myśli, emocje wędrują, jak Wy siebie postrzegacie, jak postrzegacie świat i jak postrzegacie również innych ludzi. A jeżeli ktoś w Waszym towarzystwie jest ktoś, kto Was źle traktuje, kto Wam się nie podoba, to on jest Waszym lustrem, on ma Wam coś pokazać. I to też są te sygnały, kochani. Być może, bo to jest karta współczucia. To się samo odwróciło. Czakra serca, kochani. Być może macie wzbudzić w sobie więcej współczucia w stosunku do innych ludzi, czy podchodzić do innych z łagodnością, oczywiście zaczynając od siebie, bo jeżeli dla siebie nie umiecie być łagodni, to dla kogoś też może być to problem.
Problem może być z tym, że na kogoś nie możecie z taką łagodnością spojrzeć, ale tutaj też chodzić może o to, że być może trzeba komuś radykalnie wybaczyć, uwolnić się od jakiejś krzywdy tutaj. Wy macie przejść, kochani, tutaj jest transformacja, jest alchemia, czyli wy jesteście nawoływani do tego, żeby przejść większą transformację połączoną z waszym sercem, tak? Czyli wasze relacje w waszym życiu miały wam dużo pokazać, nawet te przeszłe, tak? Co macie w sobie do uzdrowienia. Ewidentnie tutaj o to chodzi, żeby przejść wewnętrzną alchemię, przejść transformację, ale bez takiej dużej presji, bo to nie chodzi o to, żeby teraz sobie nałożyć jakąś wielką presję, ale jesteście do tego nawoływani przez waszą wersję z przeszłości, żeby teraz wejść w proces transformacji, uzdrowić siebie i wtedy zacznie się dziać magia, cuda w waszym życiu, bo ja zawsze to powtarzam, od nas zaczyna się zmiana. Nie próbujcie zmieniać swojego świata jakby na zewnątrz, bo nie ma tego, co jest na zewnątrz, tak? To wszystko jest jedno, tak? To, co jest w środku, to jest to, co widzicie dookoła. To jest wasz po prostu środek i teraz jesteście nawoływani do tego, żeby właśnie zobaczyć, jakie macie przekonania, jakie macie myśli, emocje w środku. Jeszcze rada, przesłanie, podpowiedź na teraz od waszej wersji z przyszłości. No właśnie, idź w nieznane, czyli szukaj nowych rozwiązań. I no właśnie, miłość. Bezwarunkowa miłość, nieumiarkowana, uniwersalna. To nie chodzi o to, żeby ją kierować na jakąś osobę konkretną, tylko żeby zakochać się w życiu, zakochać się w sobie bezwarunkowo, doświadczać życia w pełni też. I tutaj błogosław ciało, umysł i duszę, czyli trzeba to połączyć w całość. To tak jakbyście, tu wygląda z tego, że albo nie dbacie o swoje ciało, czyli być może źle się odżywiacie, albo na przykład nie dbacie o jakość swoich myśli, albo na przykład nie dbacie o sprawy duchowe. I może być tak naprawdę wszystko, tak, że gdzieś to jest jakby tutaj u Was zaniedbane. I taką macie podpowiedź, żeby faktycznie wejść mocno w ten proces transformacji, bo wtedy będziecie doświadczać nowych rzeczy. Jeżeli nie wejdziecie w ten proces transformacji, to jakby nic w waszym życiu się nie zmieni. Okej, dobrze, to tyle, jeżeli chodzi o dwójeczki.
Trójeczki, czakry, kochani, czakry i moc społeczeństwa. I już Wam mówię, o co tutaj chodzi. Tu będą dwie albo trzy rzeczy na początek. Pierwsza rzecz to może być też taka, żebyście Wy popracowali, przekaz macie taki, że być może potrzebujecie popracować nad swoimi czakrami. Niekoniecznie wszystkimi, albo nad jedną jakąś, która gdzieś tam powoduje Wam problemy życiowe, że gdzieś jest niedoenergetyzowana, przeblokowana. Może też chodzić o to, żebyście oczyścili swoją energetykę, tak? To jest jakby ta pierwsza wersja i dopowiedzenie do tego to jest to, żebyście otworzyli się na ludzi albo zrobili porządek w relacjach. Czyli na przykład mogą być gdzieś relacje, które Wam nie służą, które Was osłabiają, a z drugiej strony Wam coś też pokazują, tak? Czyli mogą być relacje, które Wam dużo pokazują, ale mogą być też relacje, które też trzeba zostawić, tak? Albo jest ta opcja, żebyście otworzyli się teraz na ludzi, bo ludzie Wam mogą coś pomóc, pokazać coś, co powinniście jakby tutaj zobaczyć dobrego, tak? Albo odkryli właśnie tą moc grupy społeczeństwa, wyszli bardziej do ludzi. A druga opcja to jest typowo misyjna. Misja i tutaj będzie misja pracy z energią. Czyli waszą być może misją, bo to nie dla każdego będzie wtedy przekaz, to wtedy jest ta pierwsza wersja, tak? Być może waszą misją to jest praca z energią. W różny może być sposób, czy to jest uzdrawianie, czy jakieś oczyszczanie, czy jakaś inna forma pracy z energią, ale może tak być i wtedy to jest ta moc społeczeństwa taka, że wy macie pracować z ludźmi, tak? Więc jeżeli gdzieś szukacie jakiegoś kierunku dla siebie, to być może właśnie to jest ten kierunek dla Was, żeby pracować z energią, pracować z ludźmi. No dobrze, patrzymy sobie dalej. Przekaz dla Was od Waszej wersji z przyszłości. Przekaz dla trójeczek. Jeżeli już pracujecie z ludźmi z energią, to to się pogłębi, być może przyjdą jeszcze nowe narzędzia tutaj. O, jakiś smutny tutaj ptaszek jest. No właśnie, tutaj trzeba typowo praca z energetyką, kochani. To jest to. Czyli Wy macie coś w sobie do uzdrowienia, albo czakry, Ale tutaj jest to, żebyście wy odpoczęli teraz, troszeczkę zharmonizowali siebie i jakby naładowali baterię. Czyli ja bym ogólnie powiedziała, że może być też tak, że wy czasami się czymś wyczerpujecie i nie dbacie o swoją energetykę, o swoją przestrzeń. Być może jacyś ludzie wchodzą wam na głowę i teraz to trzeba zmienić, zadbać o swoją energetykę, bo być może pewne rzeczy się powtarzają co jakiś czas, albo ogólnie teraz potrzebujecie być może jakiegoś doenergetyzowania, jakiegoś większego oczyszczenia energetycznego, bo może też o to chodzić, ale ta karta może też o tym mówić, że waszą misją jest właśnie uzdrawianie, oczyszczanie, energetyzowanie innych osób, tak? Bo może chodzić też o to, o tą drugą wersję, a może być to połączone z jednym i z drugim, że pracujecie z ludźmi na przykład i nie dbacie do końca o swoją przestrzeń energetyczną, o swoją energię i na przykład się wyczerpujecie i tu jest przekaz, żeby tego nie robić. A może też tak być, że teraz wy macie zadbać ogólnie o jakieś oczyszczenie, uzdrowienie, po to, żeby potem pracować z innymi. No dobra, przekaz dla trójeczek jeszcze. Często się dzieje tak, no coś tu będzie przyspieszało u Was. I często się dzieje tak, moi drodzy, że ktoś, kto przechodzi swoje, potem chce pomagać innym ludziom. Nie zawsze tak, ale często tak jest, tak? Że najpierw siebie uzdrawiamy i taki terapeuta, doradca jest najlepszy, kiedy on przeżył swoje. Kiedy on siebie już uzdrowił i zna te narzędzia, bo przetestował je na sobie. Ja tak robię, tak? Wszystko, co Wam przekazuję, jakąkolwiek wiedzę, czy z tych szkoleń, które ja robię dotyczących pieniędzy, czy z medytacji, czy z Theta Healingu, czy te kursy Kundalini Reiki, to wszystko ja na sobie testowałam. I wiem, jak to działa, tak? Więc jakby być może to Was dotyczy, tak? Że Wy siebie macie pouzdrawiać, coś tutaj pooczyszczać, żeby pracować z innymi. Kochani, Wy coś faktycznie macie się ruszyć, coś tu ma u Was przyspieszyć, tak? Ale żeby przyspieszyło, no to trzeba jednak popracować tutaj z tą energetyką, obmyć się ze starych jakichś przekonań, sposobów myślenia. I wiecie co, wy faktycznie macie odzyskać swoją moc. Gdzieś tracicie swoją energię, swoją moc. Coś was tutaj wyczerpuje. I od tego trzeba się odciąć, ale to trzeba zauważyć, tak? I zauważyć, dlaczego to robiłem. I przestać to robić, tak? Bo tu jest odzyskiwanie własnej mocy. Być może coś was momentami frustruje. Ale ta przyczyna gdzieś jest tego. I trzeba tą przyczynę jakby tutaj znaleźć.
Rada, przesłanie jeszcze dla Was od Waszej wersji z przyszłości na ten moment, na daną chwilę. Piękne, piękne jest to przesłanie. Uwielbiam tą kartę z tej talii. Tu chodzi o Waszą duszę, że ona się gdzieś tutaj wyrywa, tak? Czyli faktycznie albo Wy macie popracować ze swoją energią, albo Wasza dusza wyrywa się do tego, żeby w pełni wejść w jakąś tutaj misję. Jeżeli o coś teraz pytacie, to odpowiedź macie tak. Bo tutaj jest jest, tak. Więc tutaj no, do czegoś Was tutaj wyrywa, ciągnie, idźcie za tym głosem i jakby tutaj działacie, bo jest energia działania, jest pójście do przodu i takiego skoku, bym powiedziała, kwantowego, nawet tak mi się to skojarzyło, że może przyjść taki skok kwantowy w momencie, kiedy Wy coś tutaj unormujecie, oczyścicie w swojej energii lub będzie praca z jakąś czakrą. Ok, to tyle z mojej strony. Wszystkiego dobrego dla Was. Pozdrawiam cieplutko. Pa, pa.